Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Heroes of Warcraft. Rozpoczynamy kolejny pojedynek na arenie numer 8. W poprzednim pojedynku niestety przegraliśmy z kapłanem. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Okej, zombiak, gnomka wynalazca oraz rycerz Srebrnej Dłoni. Zaczynam jako pierwszy.
Uther kontra Malfurion!
Walczymy z druidem.
Dzikie ostępy. Będę walczyć z honorem.
Wyrzucę rycerza oraz gnomkę. Akceptuję. Lżący bagien szlam, kamiennoskóry oraz krwawy rycerz. Okej, wystawiam zombiaka i kończę turę. Coin? Okej. Rzeczny krokoliszek. Okej. Wezmę może wsparcie
Czekam na rozkazy.
i zaatakuję go. Kończę turę.
Zastanawiam się.
No daj coś na stół.
A może użyjesz mocy specjalnej?
Co tu zrobić?
Zaatakuję w rekruta?
Na nikogo nie czekam.
Okej, grabieżca. Spoko. Okej. Zobaczę, czy wszystko nagrywa. Okej, wszystko się nagrywa.
Tak sobie myślę.
No to ja wezmę ogra. Zrobię to tak. Kończę turę. Zobaczymy, czy teraz użyję swipe'a. No.
Co tu zrobić?
Mam nadzieję, że podoba ci się.
Okej, młodsza inżynier. Spoko. Okej, uleczył się. Okej. Kamiennoskóry gargulec. Niechaj będzie. Zobaczymy, kogo zaatakuje. Ach, młodsza inżynier. Szkoda.
Co tu zrobić?
Przeciwnik bardzo długo myśli, co zrobić. Moc dziczy, okej. I moc specjalna. Okej. Okej. O, mamy dowódcę argentu, spoko. Rżący bagienny szlam, no bo nie ma broni, druid. No i cesarska kobra. Okej, kończę turę. Nie wiem, czy to był dobry pomysł z tą kobrą. No ale cóż.
Zastanawiam się.
Pazur, okej. Coś jeszcze? Okej. Zaatakował kobrę. Spoko. O, zajebiście. Protektor Argentu.
Nie na mojej warcie.
Mogę dopakować tego. Wstawić na stół krwawego rycerza. No i tak zrobię. Kończę turę.
Prawda jest moją tarczą.
Słońcowierca, okej. Mam same widzące kręgu ziemi. Niedobrze.
Czekam na rozkaz.
Muszę zrobić tak.
Zastanawiam się.
Swipe. Nie. Gwiezdny ogień, okej. I kończę turę od razu. Spoko. No to ja wezmę pomstę. No i wsparcie.
Czekam na rozkaz. Walki!
I od razu w pysk. Kończę turę. Okej. Żelazną skórę obrońca. Spoko. No to ja wezmę dowódcę Argentu.
Zwycięstwo albo śmierć!
Oczywiście.
Do walki! Do walki!
Może zbieracz łupów? Nie. Wsparcie wezmę.
Czekam na rozkaz.
Chłopie, nie mam na to czasu. Okej, ogry. Coś jeszcze? Widząc z kręgu ziemi. Spoko. Żółwior? Okej, niechaj będzie. No i zbieracz.
Mam to sobie, dobra?
Czekam na rozkaz.
Od razu w pysk.
To mój obowiązek.
Oby teraz nie miał dopałki. Zobaczymy, czy będzie miał na ręce dopałkę jakąś, nie wiem, dar świętości? Nie wiem. Okej, jest zajebiście, sekret. Pomsta. O, ładnie się dopakował ten zbieracz łupów. Okej. Strażnik królów. Okej. Jeśli nie da na stole prowokacji, no to będzie zajebiście.
Gotów do strzału!
Okej, strzelec. Spoko. To niechaj będzie ten kałużniak.
To mój obowiązek.
Zrobię to tak.
Do walki! Do walki!
I wsparcie.
Czekam na rozkaz.
Kończę turę. Oby to nie był teraz swipe. Kolejny żelaznoskóry obrońca. Okej.
Jak na małego robota potrafię
Oraz mikromaszyna, spoko. Kurde. Ekranowany minibot.
Osłony w górę, alarm czerwony.
Czekam na rozkaz. Do walki! Do walki!
Ten głupi żelaznoskóry obrońca zniszczył grę. No niestety.
Może mi zadać bardzo dużo obrażeń. Na pewno?
Podziwiaj potęgę
O kurwa, czempion Wichrogrodu. No nieźle. Oraz moc specjalna, okej. O, moc gniewu mi dobrał, spoko. O, rycerz z Wichrogrodu, okej.
Za króla!
Czekam na rozkaz.
Za honor!
18 punktów obrażeń. Okej. Jeśli będzie miał na łapie dwa swipe'y, no to będzie do dupy. Okej. Kolejna moc specjalna. I szalejący worgen. Spoko. Okej, no to muszę niestety go uleczyć.
Sprawiedliwość.
Oj, chyba mnie zabił. Chyba tak.
Zwycięstwo jest twoje.
12, 20, 24. No, zabił mnie. Niestety. A już myślałem, że wygram. Nie no, po prostu żelazną skórę obrońca wszystko zniszczył, tak? Okej, no to lecimy z kolejnym pojedynkiem. Okej, zaczynam jako pierwszy. Ekranowany minibot. Rycerz z Wichrogrodu chyba. Oraz rycerz z Srebrnej Dłoni.
Będę walczyć z honorem.
Nie, widząc z kręgu ziemi, przepraszam was.
Żąda pomsty.
Okej. To wyrzucę. Akceptuję. Kałużniak, pomsta oraz kamiennoskóry gargulec. Okej. No nic nie mogę zrobić. Tak więc skończę turę. To znaczy mogę wystawić pomstę, ale nie teraz.
Pozwól mi się zastanowić.
Kolejny długomyślący. Chłopie, ty nic nie możesz zrobić.
Dobrze cię widzieć.
Może go obudzę?
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Nie wiem, zasnął przed ekranem. Może je?
Dobrze cię widzieć.
A, zlagowało się chyba.
Pozwól mi się zastanowić.
O, moneta, okej. A, wsparcie. Obudził się w ostatniej chwili. Zajebiście, naprawdę. Dobra. Użyjmy mocy specjalnej.
Czekam na rozkaz.
Kończę turę. Okej, wsparcie. Po raz kolejny. Mogę użyć gargulca albo ogra. Okej. O, doszła nam cesarska kobra. No to cóż, no to użyjemy może ogra. Zabijemy tego rekruta. Tak, rekruta. Okej, cesarska kobra. Może być. O, zajebiście. Młot gniewu.
No i walimy prosto w bohatera. Albo może walnąć w rekruta, albo w bohatera. Zobaczymy. Walnął w rekruta, bardzo dobrze. I kończę turę. Okej, burzyciel. Spoko. No to ja wezmę pomstę. Wsparcie. No i walę po prostu w bohatera. No i jest zajebiście. Kończę turę. Oby teraz nie miał konsekracji na łapie. Nie no, ja też mam konsekrację, ale w deku, tak?
Pozwól mi się zastanowić.
Okej, gobliński ochroniarz. Spoko. No to ja wezmę ogra. O, zajebiście. Ominął prowokację. No to ja wezmę dowódcę.
Do walki!
No i walimy prosto w bohatera. Kończę turę. Okej. Konsekracja? Werbunek, okej.
Czekam na rozkazy.
Coś jeszcze? Ach, wali prosto w bohatera, okej.
Jak na małego robota.
Mikromaszyna, okej. Spoko. O, zajebiście, mam konsekrację. To będzie mega. No i po rekrutach. Wezmę kałużniaka, albo nie. Kamiennoskórego gargulca. Kończę turę. Jeśli weźmie konsekrację, no to się uruchomi sekret. I dopakuję gargulca. Szalejący worgen, okej.
Twa magia cię nie.
Łamacz zaklęć. Okej. Zajebiście. O, zajebiście. Nice. Wygrałem już czy nie? No prawie. Może użyję daru mądrości na...
Zwycięstwo jest twoje.
Aha, poddał się, okej. Fajnie. Trzecia wygrana. Okej, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć.